Połamiemy sobie kości, wyprujemy wnętrzności z tej jebanej zazdrości, pokój nie zagości, nienauczeni pokory, wcale nie mamy litości, kpimy z innych, pełni niedoskonałości. Jakbyśmy byli idealni, weź się ogarnij, czujesz się lepszy. Ludzie są niepoczytalni, brakuje im wyobraźni, rozdwojenie jaźni. Sami siedzą cichutko, w grupie stają się odważni, gotowi opluć słabszych, ten świat jest straszny. Dorośli jak małe dzieci. Rakieta leci, rozpętuje się piekło, wybucha wojna. Sąsiad konfident puka mi do okna, zapłakany, ja go nie słucham, walę mu gonga, nie obchodzi mnie wcale jego historia. Wychodzę na ulicę, zostawiam go we krwi, zawsze byliśmy na siebie bardzo źli. Widzę typa, co mnie sprzedał kiedyś na psiarni, to mój wróg. Dobrze, że mam Waltera z magazynkami, już do, już do niego strzelam i zabijam skurwiela. Przyczaiłem się w krzakach, już kostucha go zabiera. Wybieram się na przejażdżkę, odwiedzam dealera, odpalam go na oczach żony, kiedyś pruła się hiena, tu najwyższa cena, zawinięty cały temat. Mam tak wielu wrogów, wypadałoby ich rozjebać, albo ty, albo on. Nie ma na co czekać. Pukam do drzwi znajomego myśliwego, trafiłem go prosto w łeb, zabiłem winnego, on strzelał do wszystkiego, co tylko drgnęło, podniecony, że upolował i zjadł coś niewinnego, chory, śmierdzący grubas. Zawsze chciałem go zabić, ale jakoś do tej pory nigdy nie miałem odwagi. W końcu przyszły takie czasy, byłem przygotowany. Widzę typa, który nie oddał mi hajsu za dragi, dźgnąłem go dziesięć razy.